Komunikowanie się z tą inną przestrzenią. Nad wyraz kreatywnym człowiekiem jest człowiek, osoba, która potrafi, czuje potrzebę komunikowania się z tą inną przestrzenią, wymiarem. Nad wyraz człowiek, który szuka sposobu, który pragnie nawiązać rozmowę z inną postacią nieba, co jest nie lada wyzwaniem, umiejętnością wyjścia poza wszelkie schematy bycia, istnienia, by wznieść się na wyższy poziom swego istnienia i również wielkiej odwagi i uczuć, chęci poznawania szeroko pojmowanej wiedzy, wiedzy ponadczasowej. To ciekawość, co tam jest, co się znajduje. Ciekawość poznania tych osobowości postaci nieba. Uwielbiam patrzeć na te człowiecze starania, choć nie tak łatwo jemu, jej tak się zbliżyć, porozumieć, to ta ciekawość i chęć poznania, widzenia z tej szerszej perspektywy, to dopiero ciekawa jest zabawa. Ile ten człowiek się natrudzi, by złapać tę więź i odbierania komunikacji, zadawanie niezliczonych pytań, zagadnień. Ta cudowna energia czysta, bo i o takiej tu mowa, to umożliwienie kontaktu z postaciami nieba i odkrywanie wiedzy o sobie, o ziemi, o nas.
Ciekawość poznawania i przekładania tej wiedzy z przyjaźni, serdeczności to wielka sprawa. Nikt z postaci nieba nie skąpi mądrości, wiedzy, a i ten, co po nią sięga, przypomina sobie wiedzę o sobie, ciągle sięgając po nowe, sięgając po więcej. Jak bardzo szanuję i cenię takiego człowieka i jego starania, bo wiem i widzę, jakie to wyzwanie. Ile też te postacie nieba, wiedzy nie skąpiąc, podejmuje ochotnym sercem, budując więź, przekazuje to, co teraz jest takie ważne człowiekowi i ziemi. A i ten, co dzieli się tą wiedzą, co jest tak ważne i stara się przekazać innym, to i chwała mu za to. Też rozumie, to rzecz niebywała. Odbierać sercem, swoim uczuciem, zadawać pytania, komunikując się z tą przestrzenią, szukać, rozprawiać i co z tym można zrobić, jak to wykorzystać na drodze swego życia. Ujmując krótko, cieszę się z tego, kiedy widzę, jak człowiek odkrywa siebie i łączy się z coraz większymi połaciami nieba. Poszerza swą przestrzeń, pokazuje ją innym. I tak to wygląda. I to wspaniały rozwój. Ten, co osiągnął ten stan, ten już wygrał. Wygrał siebie. I innym też pokazuje, że można.
To wspaniały człowiek. Człowiek, który widzi i wie coraz to więcej. Z otwartym sercem. To ci dopiero mądrość, otwartość, szacunek do życia. Niebo chwali i chwalić będzie takie starania. Ten już zasłużył na swoje starania za to, że się jeszcze dzieli wszystkim, co zdobył i rozdaje innym, bo wie, że tego mu braknąć nie będzie, że to, co ma spotęgowane miłością, że tylko mu lepiej w życiu darzyć się będzie i żyć będzie z łatwością, bo już wie, że żyje i żyć będzie w świetle, że tylko lepiej i lepiej i lepiej wieść życie będzie. Życie bez lęku, skierowane ku światłu, połączony nicią miłości. Otrzymuje, bierze z tej innej przestrzeni sposobów, metod i się doskonali. Choć człowieku nikt za ciebie życia nie przeżyje, ty wybierasz, co dla ciebie i z tobą jest kompatybilne. Człowiek sercem otwarty, jasny, piękny i pogodny. Bardzo podziwiam takich ludzi, takie istoty, które sięgają do gwiazd wiedzy, którzy pragnieniem swoim, czystą energią tworzą coś więcej dla ludzi i światów. Patrzę na ciebie, kochana istoto, i kocham ciebie szczerze, że jesteś i będziesz, i za wszystkie twe starania.
Bo wiem, coś przeszła i znam Ciebie. I to bardzo dobrze. I jestem dumny, że patrzę na Ciebie i dumny jestem z Twych pragnień i Twych starań i tych lat Twego rozwoju. I pełen jestem podziwu. Choć wiem, że nie gonisz za oklaskami czy za sławą jakąś, to też masz swoje pragnienia i dążenia i życie swe w przygodzie i wiem, na czym ci zależy i co jeszcze możesz unieść i uszczęśliwić. Choć ty czasem nie bierzesz tego pod uwagę, to twoje serce otwarte wie, co cię może uszczęśliwić, moje kochanie. Bardzo cię podziwiam i sercem tulę i tulę i dokładam też swoich starań, byś była zawsze szczęśliwa.